Witam serdecznie. Teraz pokażę Wam, jak dotrzeć do sali na ulicy Powsińskiej do klubu Pantera. Jak widzicie, jestem na skrzyżowaniu ulicy Powsińskiej i Świętego Bonifacego. Tam w oddali mamy centrum handlowe Sadyba Best Mall. Tam jest parking, gdzie można zaparkować. Tutaj obok jest cmentarz, gdzie też jest parking, na którym można zaparkować. Sala jest dokładnie tam pod słońce. Za chwilę tam dojdziemy. Tam jest kierunek Wilanów, ulica Powsińska. Tam jest kierunek centrum, ulica Powsińska, która zamienia się w Czerniakowską. Także za chwilę dojdziemy do klubu Pantera. Jak widzicie, przed Wami przystanek. Autobusy 108, 131, 172, 180, 189. Tutaj stają. Tutaj jest restauracja KFC. Tutaj jest sklep z obuwiem Ambra. A my po schodkach do góry zaraz będziemy w klubie. I tutaj widać klub Pantera. Tutaj ćwiczymy. Zapraszamy na treningi. Do zobaczenia.